I wtedy się jakby zaczęła ta dyskusja o patostreamach i tak dalej. W ogóle wam pokażę śmieszną rzecz. Typiara, pani szanowna w telewizji mnie nazwała ojcem patostreamów.
Iść na bazar.
Streamy, w których prezentuje się i promuje patologię. Ludzie pokazują swoje życie, często jeszcze wydaje mi się, że bardziej nakręcają tą patologię, bo widzą, że to przyciąga. W sensie jak dzieje się coś bardzo
Tutaj miałem fajny naszyjnik, to mi się złamało. Złamał mi się, odpadł od tego, ale mam to, skleję sobie.
nietypowego, czyli na przykład dojdzie do jakiejś bójki,
W Peru sobie kupiłem ten naszyjnik, ale to tam na straganie za złotówkę.
ktoś wypije dużo alkoholu, zwróci to,
Wiesz co, czy chłopaki z Zapstra idą do normalnej pracy 2020, 2022? Oni mają współpracę dalej, więc myślę, że nie. Myślę, że to jest dla nich kubeł zimnej wody i oni się ogarną i ten model biznesowy trochę zmienią i zaczną wychodzić w końcu na plusie.
ludzie robią szoty, coraz więcej osób wchodzi na taki stream i co jest bardzo ciekawe, te patos stream, rodzina pani Małgorzaty chce to dalej kontynuować, bo wie, że na tym zarabia.
Czekajcie. Czekajcie, ja tu się zaśmiałem, bo ona mnie nazwała ojcem...
Z Góralem było
Zobaczymy, gdzie to jest. Ojciec patostreamów. Algolaj na końcu. A, no, no. To tak było. Nie wiem, gdzie to jest. Wiem, że się zaśmiałem na pewno po tym. A, to tutaj się śmieję. To może być tu.
zajmują się kiedyś.
A kiedy to się zaczęło? No bo pan też jest streamerem, pan też jest youtuberem.
Nie, streamerem nie.
<laughs> Pan jest youtuberem.
Tak, jestem na platformie YouTube, ale właśnie to się robi coś takiego, że to już słowo YouTuber to już jest krzywdzące, bo oni też są YouTuberami.
Mhm.
I też, no ja nie chcę być kojarzony z nimi. Ja jestem niezależnym twórcą wideo.
Dobra, a dlaczego w takim razie niezależny twórca wideo, którego korzenie jednak sięgają YouTube'a i który na YouTubie pokazuje swoje filmiki i swoje happeningi, dlaczego pan zaczął z nimi walczyć?
A nie, to jednak nie to. O, tu się śmieję, może tu.
Dlaczego
O. <laughs>
A, tak, to.
nie przekracza granicy, poza którą już się robi niebezpiecznie, bo ludzie uciekali przed tym pająkiem.
Mhm.
Ja oglądając bałam się tego pająkiem, on się okazał psem. Czy pan nie ma takiego poczucia, że pan w pewnym sensie jest ojcem patostreamerów?
O, <laughs> bardzo poważne oskarżenie.
Nie, pytanie.
Nie, broń Boże, nie jestem ojcem patostreamerów. Pranki.
Daniel Magical, mój syn, Rafonix drugi, Góral trzeci. Kogo tam jeszcze mam? Domino Gamer czwarty. <laughs> Nie wiem, ilu jeszcze tam mam. <laughs> Ile potomstwa. No, widzicie, kurde. Teraz to już nie chodzę do tej telewizji, o jest. A, i że mnie olali na końcu. Patrzcie, patrzcie, patrzcie na to, patrzcie na to.
Trzeba to powiedzieć.
A powiedziałby pan rodzicom, kontrolujcie jednak swoje dzieci, dowiedzcie się, co to są patostreamerzy, porozmawiajcie z nimi o tym bardzo krótko.
Trzeba po prostu edukować, że no nie tędy droga. Mamy fajną alternatywę, mamy teraz youtubera Zwariowany Marcin.
O.
Chłopak jest młody, chłopak jest uprzejmy i też
Zwariowany Marcin. Czekajcie, zmieniając lekko temat, no chyba że dołączyłem za późno, już był poruszony wtedy, sorry. Zamierzasz grać w Cyberpunk? Tak mi ten... Wiesz co, ja to jestem taki, że jak zaczynam grać w grę, to w nią dużo gram, a ja teraz nie mogę tak robić, bo mam treningi. Nawet w Overwatcha nie grałem 2 dni, co jest dla mnie dużym rekordem.
odniósł sukces na polskim
Dobra.
Dzięki za donata.
YouTubie, że
Polecamy w takim razie tych wszystkich, którzy są na YouTubie uprzejmi, sympatyczni, nie przeklinają, nie poniżają.
Bardzo.
Dziękuję już za program. Wszystkie odcinki na VOD.pl i oczywiście polecam najnowsze wydanie Numer Newsweeka.
pato streamy na pewno szybko się skończą i nie ma co inwestować czasu w realizację takich projektów.
Moim gościem był Sylwester WARDĘGA.
Więc jeżeli ktoś teraz myśli sobie, że o, zrobię pato stream, będę
<laughs> O dalej. No ale też mogłem wywnioskować, że ona robi zakończenie, więc po co się odzywałem, ale no... Oplutet. <laughs> Oplutet. Oj. O, śmieszne. A kiedyś... A, pokażę wam. Pokażę wam coś. Tego nie ma na YouTubie, bo jeszcze wtedy TVN nie wrzucał na YouTube'a. Ale patrzcie. O. A? A? Nie tylko Freeze. Co to jest? Ja tutaj nie będę wam dawał żadnych moich danych. Reklamy nie, gdzieś. Ja nie chcę tego. Najgorzej, nie można nie dać. To inaczej to zrobimy. Otwórz w nowej karcie. A to nie będę nic tam. O, widzicie? A? A, widzicie? Jaki tutaj młody chłopak był? Cały świat stał przed nim otworem, a on kurde nic nie zdziała, bo mu się pranki znudziły. Zamiast tworzyć ekipę wtedy, a każdy miał taki pomysł, żeby tworzyć ekipę youtuberów, nie? Na przykład, ale że Daily to ja nie wiedziałem, że to będzie dobre. O, Wapniak by był w mojej ekipie. Jakieś tam dziewczyny byś... O, Mamiko wtedy ze mną trzymała, to Mamiko była w mojej ekipie wtedy, jakbym zrobił ekipę, to by była ekipa. I tam wiadomo się kogoś dobrało.
Daniel wpłacił 5 złotych.
O, Tomasza Kota bym wziął.
Czy słyszałeś o tym rosyjskim streamerze, który zamknął swoją dziewczynę na balkonie i ona tam zmarzła?
<laughs> Tak, słyszałem, gadałem o tym kilka dni temu.
Pozdro z Hafnarfjordur.
O, Rawgor jest, Rawgora bym wziął do ekipy. <laughs> Co to się dzieje? Dubiel nie.
Wpłacił 5 złotych.
O. Pies pająk, kurczę, pokażę wam w ogóle. A, bo nawet szkoda pokazywać, ile ten główny kanał zarabia teraz. Wszystko zdemonetyzowane w pizdu. <clears throat> Coraz gorzej to wygląda. Demonetyzują mi, ja zgłaszam, że to ej się nie nadaje do demonetyzacji, dają monetyzację, a po miesiącu znowu demonetyzują. I to taka zabawa jest z tym.